<clears throat> Nie rozdzielać się, mówię po raz ostatni, bo już mnie to denerwuje. Bo jakbyście mnie słuchali, to by się tak nie stało. No ale dobra. Ym, możecie chodzić jak chcecie. Z kim chcecie, ale mm, musicie przynajmniej skorzystać z dziesięciu atrakcji. Dobra, to my już wiemy, jak chodzimy. My razem. Ale ja nie chcę sama chodzić. No trudno, musisz chodzić, bo my cię nie przyjmiemy. My też nie, proszę panią. No sorry, no musisz sama chodzić. Chodźcie, dziewczyny. No ej, poczekajcie, nie, ty z nami nie idziesz. Mm. Ym, chodźcie. Pójdziemy tu. Czy ktoś tutaj jest, żeby nas obsłużyć? Y, tak, ja tu jestem. Ty pójdziesz sobie tu, ty sobie pójdziesz tu i ty tu. I trzymajcie się, bo będzie niezła jazda. O, hop. No i jak? Niedobrze. Niedobrze nam. Wyłaźcie szybko, bo kolejne osoby chcą. Mm, I macie zdjęcie. Pokażcie. Fajne wyszło. Dobra. Mm, to nie, to nie był za dobry pomysł, żeby iść najpierw, najpierw, najpierw właśnie tu. To chodźmy na kosmodogi. Ej, a ty zobacz to. Idziemy na to. Mm, ja też idę, nie zabronicie mi. Dobra, ale my nie mamy z tobą się. No i jeszcze ty i ty się uduś. Dobrze, ale niech będzie wolno. Mm, mm, tego to ja nie obiecuję, ale na pewno będzie podobać się. Zacznijmy. Jest bardzo wolno, ale może być jeszcze szybciej. O nie. Czy ja nie znam się na robocie? Najszybciej jak się da. Ha, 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 ha. Nie zatrzymam was. Ha, ha.
<laughs> Pomocy! Ja nie chcę już. Mm, trudno, że nie chcecie. Zostaw moje dzieci w spokoju. Nie zostawię. Ha, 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 ha. No jak tak, no to pożałujesz. To ja se pójdę zaraz do y, tego, do waszego szefa i was zaraz wszystkich zwolni, bo jak chcecie tak robić, to nie ma mowy. No ależ dobra. No już. <clears throat> Dobrze, już wyłączyłem, pasuje pani. Tak pasuje, ale to straszna nuda. Wychodźcie, raz, dwa. Mm, mm. Ja nie wychodzę, mi się podobało. Idziemy na kosmodogi? Jasne. Mm. Co wam się tu dzieje? Nic. Idź stąd. Dobra, no to my siadamy ten. O, widzę, że jednak przygarnęliśmy cię nową. Tak. Wywalam to zdjęcie niepotrzebne mi. Idę do pani. Okej. To dzień dobry. Yy, dzień dobry. Ja bym poprosiła jednego kosmo... Trzy kosmodogi. Dobrze. Mm. Ale niestety nam się już skończyły kosmodogi. No dobra, to idziemy gdzieś indziej? Tak, idziemy też tam, gdzie oni. Hm. Idziemy na mniejszy poziom. Nie mogę się tego poziomu doczekać. A, wow. Ale fajnie. Wow, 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 wow. Nie mogę się doczekać. Idę. Ja też. Ja też. Mm. To chodź tu, idziemy. Muszę wziąć tą, no to ja biorę y, tą. Mm, też chcę. Nie. Tak. Dobra. To skoro ja jestem asystentką, to wam pomogę. Ale za wolno, dotąd jak chcecie. Mm-hmm.
Wszystko się tak wysoko. A, to trzeba miarę zbierać, ale widzicie, że no, ja też mogę być. Dobra. Y, to kończę. Mm, to pa. Dobra, ja se idę już stąd. Ja też. Oni sprawdzają tam w ogóle wysokość, czy nie? Lepiej się cieszcie. Co ty powiedziałeś? Lepiej się cieszcie, bo jesteście za niskie, żeby na takie rzeczy chodzić. Hehe. Ja nie jestem. Zapraszam wszystkich na kolejkę górską. Idziemy. Ej, ale ja byłam w kolejce z drogi. Ty nie jesteś niczego warta. Jeden jest wolny zawsze. Dwa znaczy. Ym, stop. Dobra. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Zaczynam. Początek wchodzisz ty pod miarkę. O, tu już mierzą. Możesz wejść. Czy jeszcze jest jakieś miejsce w tym wagoniku? Bo ja bym chciała. Yy, ty nieco wyższa. Też możesz wejść. A ja? A ja też mogę, hehe. Ale ja ci nie powiedziałem. Nie, nie. Będziecie razem w wagoniku. Nie ma mowy. Nie. Nie, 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 nie. Nie. Mm, takie miękkie na mnie nie działają. Koniec, kropka i będziecie. Mm. Dobra. Y, to puszczam. Każdy wagonik się zatrzyma, więc wsiadajcie. Mi pan sprawdzał wzrost, jej nie sprawdzał. Niestety jesteś za niska. Ale co? Jesteś za niziutka. Nie możesz tu przejść, więc papa. Mm. Niesprawiedliwe to. Mm. Za to ja mogę pójść. Ja.
Bo my jesteśmy wysocy, a ty nie. Wcale, że jestem wysoka. Dzień dobry, my proszę chcemy mm, z- zmierzenia. Ty też trochę za niski, oj. No i widzisz co. Mm, ty możesz być. Wsiadaj. Nie chcemy tak wolno, musi być szybko. Dobra, pierwsza para wychodzi, bo minął czas. No dobra. Mamy przynajmniej odhaczony punkt. Dobra, dalej. Wy też wychodzicie, minął czas. Oj, to było tak fajnie. Dobra. Mm, zamykam. Hop, i do widzenia. Do widzenia. Ale oni są za niscy na to. Mm. Oni naprawdę są za niscy. Okej. No to teraz przejdźmy do następnego poziomu. Bo może tam będzie coś fajnego. Wow, sklepik. Koło młyńskie. Dziewczyny, dawajcie. Nie ty, to nie jesteś dziewczyna. N, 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 n. Czy zostawiłyśmy naszą koleżankę? A może będzie o tu. Jest. Jestem już. Chodź, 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 szybko. Może, może pogramy? Ale jest nieparzyście. Dobrze, nie marudź. Na początek ja z nią. Okej. Jak w to się gra? Strzela się pistoletami? Tu, tu, tu. Wygrałaś. Czekaj, bo ja muszę na odwrót. Okej. On zacina się. Hmm. Zacinało się. Nic na to nie poradzę. Teraz wy sobie zagrajcie. Ale ja teraz chcę mieć ten pistolet.
A, zacina się. Niesprawiedliwe. Dobra, chodź. Czy możemy wszystkie razem usiąść? A gdzie wy siadacie, dziewczyny? Tu. No dobra. Mm. Niech będzie. Dobra, ale kto nas włączy? Y, już idę, już, już, już. Mm, jesteście odpowiedniej wielkości, więc puszczam powoli. Ojej! Ale szybko! Mm. Dobra, już, już stopuję. O, już, już. Op. Mać, jesteście zatrzymane i teraz złaźcie. Hop. Niestety nie było zdjęcia, bo tutaj nie ma zdjęć. A mam nadzieję, że wam się podobało. Bardzo podobało. To ja wracam na swoje stanowisko. I pa pa, pa pa. Em, super tam jest i szkoda, że możecie wejść, ale musimy iść teraz. Y, musimy iść teraz do pani. Um, Okej. To bierzemy no tam, gdzie pani powinna być. Ale nie wiem, czy jest. Mm, o, jest. O, idzie tu jak było. Mm, nudno. Fajnie, super, super, ale też trochę nudno. Dobra. Nie marudźcie, chodźcie, jedziemy do szkoły. Dobra, ustawić się w parach. Co z tego, że dopiero co wyszliście? No dobra, już. No i mam nadzieję. I kto może, to dzisiaj idzie ze mną do centrum handlowego. Mm, my nie możemy, więc my już spadamy. Mm, ja też nie mogę. Sorry. Sorry się nie mówi. Ono już, proszę panią, poszło. No dobra, to chodźmy do tego centrum handlowego. Ym, dobra, już jesteśmy. I proszę, możecie robić co chcecie. Ym, dobra, no to patrzcie, tu mamy coś. Dobra, chodźmy może dalej, bo może tu coś będzie. Wow. Czekajcie! Nie uciekajcie mi. Dobra. Y, no to tak. Patrzcie, coś tu jest. Ej, to chyba tam trzeba wpisać. Czekaj, biegnę, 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 biegnę.
Rakieta. Pieniądze. Pieniądze z... Co to? Co to? Wow! Hmm. Co wy tu? A, jakie piękne! Co ci się tak świeca? Ile tu już mam mamy? Dobra. A jak to się zamyka? O. Tak. O. <laughs> Dobra, ale może zobaczmy trochę. O nie. Już. Chodźmy na drugie piętro. Mm, mm. I co będzie? Sk- e, karta. Mm, Proszę tą kartę zostawić. Mm, Okej. Ale pięknie. Bardzo mi się podoba. Przepięknie. Dobra, ale trzeba już iść. Co tu? Mm, dla małych dzieci rzeczy. Ale fajnie tu. Dobra, chodźcie, bo zaraz się tutaj zabujać. Chodźmy na trzecie piętro. Mam nadzieję, że coś tam będzie fajnego.
O, co to? O. Okej. Mm-mm. Musimy tu... Tu nie wolno wchodzić. Macie tu... W sumie was odprowadzę. Mm. Zapraszam w tamtą stronę. No halo. Tu macie jedzenie. Nie będziemy wchodzić dalej, bo tutaj możemy, mogą tylko klienci wchodzić. A wy widzę, że chcecie tylko oglądać. Ym, tu macie toalety. U. No i jak widzicie, to możesz umyć ręce. Tylko nie, nie jest tu przeznaczone wszystko dla mężczyzn i tych, tylko tutaj wszyscy. Ale nie ma pisuarów. No bo nie ma. I tu jest oaza spokoju. Aha. Mhm, widzimy. Teraz niech pani nas odpuści. Dobra, to idę. Jeśli lubicie takie filmiki, to zostawcie lajka i subskrybujcie. Oczywiście koniecznie z dzwoneczkiem. Pa!